Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Maciej Gawroński, właściciel Gawronify oraz
Marcin Fester, właściciel Profengo,
pozdrawiam Was ze słonecznej Chorwacji.
Chorwacja.
Dzisiaj zebraliśmy się po to, aby nagrać krótki odcinek o kwalifikacji i jakości leadów. Dla tych, którzy mnie nie znają, tak jak mówiłem, nazywam się Maciej Gawroński, jestem właścicielem agencji Gawronify, gdzie nasz zespół wynosi obecnie ponad 30 pracowników. Obsłużyliśmy już ponad 200 klientów, więc coś nieco o tej kwalifikacji leadów możemy wiedzieć, a Marcin opowie pokrótce o sobie, dlaczego w ogóle może być kwalifikowany, żeby powiedzieć na ten temat.
Dobra, więc generalnie jestem właścicielem Profengo, gdzie robimy marketing i pomagamy pozyskiwać wyłączności dla właścicieli biur nieruchomości i dla agentów nieruchomości. Natomiast marketingiem, kurczę, no już ładnych kilka lat minęło, odkąd działam, bo działałem wcześniej mocniej w agencji właśnie jako trener sprzedaży, a teraz wzmocniłem swoje umiejętności marketingowe i teraz łączę to wszystko w całość. Także jestem osobą kwalifikowaną do mówienia o leadach, bo tych leadów przerobiłem tysiące w ostatnich swoich 3 latach. Jak sobie policzyłem, może u Ciebie to mała kwota, ale u mnie już gdzieś tam prawie 400 tysięcy poszło na reklamę, na Meta Adsie, na Google Adsie, więc wydaje mi się, że liczby pokazują, że mogę o tym pogadać po prostu.
Coś wiesz. Okej, więc zacznijmy sobie od pierwszego, najprostszego pytania. Jak twoim zdaniem definiujesz kwalifikowanego leada? Co twoim zdaniem sprawia, że lead jest kwalifikowany?
Gadaliśmy nawet dzisiaj o tym rano jeszcze, że tak naprawdę najważniejsze pod tym kątem jest to, kto jest naszym klientem, czy mamy w ogóle świadomość, kto jest tym kwalifikowanym leadem i co nasz potencjalny klient musi mieć w sobie, jakie cechy musi mieć, żeby być tym w ogóle naszym kwalifikowanym leadem. Czyli załóżmy, jak ja sobie rozpoczynałem chociażby nowy projekt, no to patrzyłem przez pierwszy moment, pozyskiwałem, mówiąc po prostu każdego, kto się da, umawiałem się z każdym, z kim się da na taką rozmowę, żeby właśnie poznać pewne zależności, które charakteryzują klientów, którzy faktycznie odpowiadają mi, jestem w stanie im pomóc.
I czemu to robiłeś?
Czyli wiesz, jak zaczynamy projekt, no to co? Bierzemy każdego, patrzymy, ok, temu jesteśmy w stanie pomóc, no to bierzemy go jako klienta, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma taka osoba i patrzymy sobie w pewnym momencie, jakie cechy wspólne mają ci wszyscy klienci. Na przykład dla mnie na początku myślałem, że dla mnie super by było obsługiwać średnie i duże agencje nieruchomości, takie wiesz, 50 plus osób, ale potem sobie zdałem sprawę, że jestem w stanie większe mieć przełożenie na biznesy, które mają od 0 do 10 agentów. I mówię, kurczę, jakby to było też dla mnie też coś innego, nie? Jakby nie spodziewałem się sam tego, ale rynek pokazał, moi klienci pokazali, co jest ważne.
No.
Także myślę, że pierwsza rzecz to jest określenie, kto jest naszym idealnym klientem, pewne cechy, które możemy zidentyfikować i następnie przełożenie tych cech na marketing, czyli sprawdzanie ich na potrzeby właśnie kwalifikacji, które pewnie później pogadamy.
Dokładnie. Więc ja bym też rozróżnił jakby na kwestię B2C i B2B. Moim zdaniem, jeśli chodzi o B2C, to możemy sobie pokwalifikować osoby po kilku takich kluczowych kwestiach. Na pewno w B2C będziemy mieli dużo więcej kwalifikowanych ludzi. I teraz, od czego moim zdaniem zaczyna się kwalifikacja? Najprościej mi u nas w firmie, u naszych klientów jest to przedstawiać na takiej czterostopniowej skali. Czyli mamy skalę 1 do 4, jeśli chodzi o ocenę jakości takiego leada. Zawsze lead, który jest totalnie niekwalifikowany, z tymi osobami nie rozmawiamy i tak dalej, to jest jedynka. Dwójka, no to jeśli wiadomo, nie mamy rozmów, a musimy robić sprzedaż, no to bierzemy. A taki MQL, czyli Marketing Qualified Lead, zaczyna się od trójki i czwórki wzwyż.
No i moim zdaniem mamy takie kilka kategorii, po których możemy sobie te leady oceniać i scoringować. W B2C z mojej perspektywy jest to główna rzecz, awatar klienta. Załóżmy, mamy w B2C, jesteśmy trenerem personalnym, no to kwalifikujemy sobie tylko osoby, w których jesteśmy w stanie lepiej, łatwiej sprzedać. Na przykład może to być osoba, która pracuje w IT, jest na wysokim szczeblu, w korpo, ma własną firmę, takie osoby się będzie łatwiej sprzedawało, takie droższe produkty. Gorzej będzie sprzedawało etatowcom, osobom bezrobotnym to w ogóle. No i potem możemy sobie ocenić w skali od 1 do 4, jak bardzo leadowi jest łatwo sprzedać, jak bardzo na tej skali 1 do 4 jest on kwalifikowany. Drugą kwestią to będzie to, czy on w ogóle ma problem, który rozwiązujemy, i to powiedziałbym, że jest najważniejsza kwestia, czyli czy on ma problem, który my rozwiązujemy. Czyli czy on na przykład, naszą ofertą jest to, że pomagamy komuś rzucić 10 kg jako trener personalny w mniej niż 90 dni, a przychodzi do nas osoba, która na przykład ma problem z insulinoopornością, no to nie ma do końca tego problemu, który my rozwiązujemy. Więc to jest taka druga kluczowa kwestia. A dalej możemy sobie przejść do tego, czy ta osoba ma finanse w tym momencie na to, żeby zainwestować w współpracę, a potem czy to jest priorytet w tym momencie. To są takie główne filary, po których możemy sobie taką jakość leadów oceniać. A jeśli chodzi o B2B, jak ty byś określił, może nawet trochę w swojej ofercie z tymi agencjami, po czym kwalifikujesz osoby, czy są kwalifikowane do współpracy z tobą?
Myślę, że jakby pierwsza, najważniejsza rzecz to jest to, którą powiedziałeś, czyli ból, potrzeba, jakaś luka w tym między gdzie są, a gdzie chcieliby być, tak? Jeżeli taka luka istnieje, jest ten problem, jest ten ból i dotyka on faktycznie, w sensie jest on odczuwalny dla firmy, bo czasami jest tak, że jest jakiś ból, na przykład chcielibyśmy zarabiać więcej. Teraz czy to jest ból, czy to nie jest ból?
No.
Z jednej strony, jeżeli rozpoczynamy pracę i mamy ten rynek jeszcze szeroki przed nami, to najłatwiej jest zrobić tak, żeby zaadresować te bóle, które najbardziej bolą człowieka, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli jest jakaś firma i na przykład ona ma niską sprzedaż, nie idzie im, albo jest nieregularna, bo to są najczęstsze case'y, z którymi do mnie się zgłaszają właściciele agencji nieruchomości, super. Ich jest tak naprawdę, im jesteśmy w stanie najłatwiej pomóc. Jeżeli chcemy na przykład kogoś wyskalować, chcemy mu pomóc zwiększyć przychody, na przykład on teraz ma, nie wiem, skuteczność spotkań pozyskowych na poziomie 40% średnio na agenta, ale chciałbym mieć, nie wiem, 60%, to jest to cholernie ciężkie.
Mhm.
Da się to zrobić, ale do tego wymaga się dużo więcej pracy włożonej jakby na przykład po mojej stronie, jako działam z agencjami i jakby te efekty będą odsunięte w czasie, one będą mniej odczuwalne dla tej firmy. Natomiast dla mnie idealnym leadem jest osoba, która, czy firma, która po prostu ma problem tu i teraz. Więc B2B ja bym powiedział, że dalej jakby to są te same zestawy, tak? Czyli czy faktycznie jest potrzeba, od tego zawsze zaczynam. Jeżeli ja nie czuję potrzeby, jeżeli nawet ona istnieje, ale ja jej nie czuję i co więcej, klient jej nie czuje, to nie ma sprzedaży. <laughs> Jakby możemy, oczywiście później będziemy musieli do takich klientów dotrzeć, tak? I tam ten proces sprzedaży będzie wydłużony, będzie trochę cięższy, trzeba będzie klienta edukować, ale na starcie, kurczę, no idźmy tam, gdzie największa jest potrzeba na rynku i nie tylko pod kątem, żeby łatwo sprzedawać, tylko żeby po prostu mieć realny wpływ, na przykład tak jak mnie jara to, że ja dowożę wyniki klienta, zresztą tak ciebie tak samo gadaliśmy wcześniej w kawiarni, więc Tam będę w stanie przyjść, naprawić coś i nagle ktoś na przykład z gównianego biznesu, za przeproszeniem, osiąga fajne sukcesy, może się skalować, może rozwijać biznes, może w ogóle się utrzymać.
No. <laughs>
I to jest mega fajny efekt, nie? Który ja osiągam i mnie to też motywuje do pracy. Więc pierwsza rzecz to jest faktycznie ból, problem. Druga rzecz, no to jest to, żebyśmy chcieli go tu i teraz rozwiązać, bo możemy o tym gadać, że coś nas boli, że to jest ta nieregularna sprzedaż, ale w gruncie rzeczy no to mamy oszczędności, żyje nam się dobrze, więc generalnie nie musimy tego robić tu i teraz.
Mhm.
I to jest też jakby, no bardzo rozciąga się w czasie, to jest słaba później współpraca z taką osobą, czy właścicielem firmy, także tutaj jakby powiedziałbym, że na drugim miejscu jest to gotowość do rozpoczęcia pracy tu i teraz i rozwiązania tego problemu. Trzecia rzecz to są powiedzmy takie też zasoby czasowo-finansowe. Ja zawsze to łączę, bo pieniądze to jest jakby jedna rzecz, zawsze jesteśmy w stanie zdobyć jakieś finansowanie, szczególnie w B2B. Te pieniądze zazwyczaj są na koncie, tylko gdzieś tam, nie wiem, no musimy, nie wiem, uruchomić kredyt obrotowy, jesteśmy w stanie podziałać.
Mhm. Tak.
Ale ważniejsze jest to, czy mają czas, mają chęci, mają zasoby na przykład ludzkie, żeby to po prostu zrobić. Jeżeli tak, jest to dla mnie kwalifikowany lead. No i oczywiście moglibyśmy kilka jeszcze innych rzeczy wymieniać, ale myślę, że to są takie chyba trzy najważniejsze rzeczy, na które ja patrzę. Czyli muszę czuć, że człowieka coś boli, jestem w stanie to rozwiązać ten problem. Czasami coś boli, ale nie jestem w stanie rozwiązać, wtedy trzeba powiedzieć klientowi wprost, że nie jesteśmy w stanie teraz tego zrobić.
Mhm.
Druga rzecz to jest faktycznie chęć rozpoczęcia, zaadresowania tego tu i teraz, a trzecia to są zasoby, ogólnie nazwane czasowo, finansowo, albo nie wiem, mają jakiś branding zbudowany i tak dalej.
Na przykład też rozmawiałem z jednym właścicielem agencji, który tutaj z nami przez chwilę był, o długości jego cyklu sprzedażowego. Czasem jest on bardzo długi, powiedział, że to jest górne kilka miesięcy, prawie rok w niektórych sytuacjach. No oczywiście, jeśli mamy jakąś specyficzną branżę, no to czasem ten cykl sprzedażowy może być długi. Natomiast ja jestem dużym believerem tego, czyli tak wyznaję taką zasadę, że da się ułożyć proces sprzedażowy i ofertę w ten sposób, żeby ten cykl sprzedażowy był bardzo krótki, od 7 do maksymalnie 30 dni. Tak to właśnie wynosi u nas w tym momencie, gdzie czasem nawet on jest krótszy, bo tak to dobrze ułożyliśmy z sprzedażą na zimnym ruchu i wtedy potem proces sprzedażowy możemy sobie ułożyć kwalifikację leadów, a następnie cały marketing, żeby skrócić czas decyzyjny. No bo wiadomo, chcemy, żeby jak najszybciej zawsze jakiegoś leada skonwertować na sprzedaż. To jest jakby ważne dla nas, żeby to nie jest tak, że wydajemy pieniądze na marketing teraz, a mamy klientów za pół roku, no bo nie jest to cashflowowo, jeśli chodzi o przepływ pieniędzy, taka idealna sytuacja, w której chcielibyśmy być. Chcemy, żeby jak najszybciej od wydania, zainwestowania pieniędzy w marketing, one nam się po prostu zwracały w klientach. No i moim zdaniem właśnie często osoby zapominają o tej odpowiedniej priorytetyzacji w swoim procesie też sprzedażowym. Więc czy my na przykład w tym momencie moglibyśmy przyjmować na rozmowy osoby, które chcą zacząć za pół roku? Możemy. Ale czy ma to sens? Nie. To trochę marnuje czas naszego zespołu sprzedażowego lub też nas jako właściciela. Tak, no.
Ale myślę, że warto powiedzieć jeszcze w ogóle jednej rzeczy, że często klienci, czy generalnie ludzie szukają idealnego klienta za wszelką cenę.
Tak, to jest drugą stronę.
I to jest właśnie w drugą stronę, czyli nie? Czyli jeżeli ja bym chciał faktycznie określić swojego idealnego klienta, to takich firm na przykład jest, nie wiem, 10 w Polsce, No i co, obsłużę wszystkie 10, pozyskam je jakimś cudem i co dalej, nie?
Ale nawet nie pozyskasz jakiś student, to nawet nie jest możliwe fizycznie.
No tak, ale najbardziej idealny scenariusz, pozyskam 10 na 10, jak nie wiem, jestem zajebistym sprzedawcą, sprzedam, nie?
No.
10, jakby co dalej, nie? I teraz często nawet u Ciebie, jak są case'y gdzieś tam Twoich klientów, jak je słyszę, że no wiesz, Macie, bo my chcielibyśmy lepsze te leady, nie?
No.
Chcielibyśmy takie, żeby w ogóle oni przychodzili, żeby nas znali, żeby nam ufali, nie?
Tak, karta sama się wykłada z kieszeni.
Tak, i generalnie każdy, wiesz, przychodzi, już ma plik gotówki, tylko mówi, gdzie go wpłacić, na jakie konto przez bankomat, albo dać nam pod stołem jeszcze, nie?
No. Tak. No, no, no.
Możemy sobie zakładać idealny świat, ale idealny świat nie istnieje, szczególnie w biznesie.
No.
Więc jakby ja myślę, że to jest taka faza pierwsza, w której po prostu bierzemy wszystkich, testujemy sobie wszystkich, patrzymy, komu jesteśmy w stanie realnie jak najszybciej pomóc, kto ma większą gotowość, zawężamy te kryteria dość mocno i faktycznie obsługujemy wszystkich, pozyskujemy wszystkich klientów, których jesteśmy w stanie przyjąć, a później znowu zawężamy coraz to bardziej, w sensie nie zawężamy, tylko rozszerzamy te kryteria, tak żeby znowu rozszerzyć sobie ten nasz rynek i nie ma idealnych klientów, sorry.
To jest bardzo ważne.
To...
I właśnie jak wpadają osoby, które otrzymają z jakąś ofertą od zera, no to musimy rozszerzyć bardzo mocno, bo możemy stawiać hipotezę, że okej, naszym danym klientem jest to, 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 to. Rynek zweryfikuje. Marcin myślał, że kilka rzeczy u niego będą warte wdrożenia, na przykład te CRM w agencji, okazało się, że nie. Że nie było ważne, kilka takich innych pobocznych tematów. No rynek zweryfikował tak naprawdę. To zawsze trzeba dążyć do tego, żeby to nas rynek zweryfikował, a nie nasze hipotezy, nasz perfekcjonizm. Czasem bierzemy coś dosłownie. <laughs> Jak mamy klientów, którzy chcą zrobić wszystko idealnie za pierwszym razem, w ogóle reklamy, to miesiąc, dwa robimy. Nie ma totalnie sensu. Jakby chcemy MVP wypuścić na rynek, to pierwszą rzecz, żeby w ogóle zebrać feedback z tego, co działa, co nie działa i potem to po prostu koordynować, żeby poszło to w dobrą stronę. Tak samo, jeśli wcześniej pozyskaliśmy klientów z poleceń nawet, a nie pozyskaliśmy ich z reklam zimnego ruchu, to też mam jakieś hipotezy, jakby ten rynek z poleceń, z ciepłego ruchu, a zimnego, to są zupełnie inne osoby, zupełnie inny sposób pozyskiwania klientów, o czym się dużo osób zapomina. A właśnie wracając do tej kwalifikacji, to bardzo często ludzie zapominają o tym, w dwie strony tak mówiliśmy. W jedną stronę zapominają o tym, że trzeba te osoby kwalifikować. O, teraz właśnie muzykę odpalili.
<laughs> Zobaczymy, czy da się jeszcze nagrywać.
Mam nadzieję, że będzie nas słychać w miarę.
Powinno być w porządku.
Że tą stronę, że oni nawet nie zwracają uwagi na to, na te rzeczy, o których mówiliśmy. Czy dla kogoś to jest priorytet w tym momencie, czy ma w ogóle ból, czy fizycznie jesteśmy w stanie mu w tym momencie pomóc i sprzedać, bo jeśli nie, to do nas obecnie się nie opłaca z takimi osobami rozmawiać, jak mamy pełne kalendarze innych osób. Wtedy jak mamy te dane, kto konwertuje najszybciej w tym momencie, to możemy cały proces sprzedażowy zawęzić i zmodyfikować tak, żeby faktycznie jak najszybciej tych klientów pozyskiwać. Podam przykład, jak to my robimy u nas. Po pierwsze jest to formularz aplikacyjny, po którym mamy te pytania o to, czy ktoś może zacząć teraz, czy ma w tym momencie finanse do inwestycji, czy wpisuje się ten profil danego klienta. Automatycznie tutaj odrzucamy osoby, które nie są. Jak ktoś samemu mówi rozmowę, to mamy, jak się dowiedziałem, to się nazywa pre-sale. Pre-sale to się nazywało?
Tak.
Tak, my to nazywamy starem, ale W Polsce się chyba mówi pre-sale. Taka osoba dzwoni i kwalifikuje te osoby pod kątem właśnie budżetu, czasu, problemu, tego, czy my jesteśmy w stanie pomóc i jeśli nie jesteśmy, to po prostu odwołuje tę rozmowę, bo to jest trochę marnowanie w tym momencie czasu naszych handlowców. A myślę, że ty może powiedzieć na drugą stronę, jak ludzie często zbyt idealizują tych idealnych klientów.
Tak, bo wiesz, na przykład jak ja pracuję w rynku nieruchomości, to często słyszę, no nie wiem, co nie działa w marketingu, co u Was wcześniej na przykład nie funkcjonowało w kampaniach reklamowych i ludzie mówią, mieliśmy słabe leady, mieliśmy słabe nieruchomości, że nie wiem, ktoś na przykład wrzuca nam nieruchomości, które były turbo niesprzedawalne. No i teraz, wiesz, jest dużo mechanizmów, które sprawiają, żeby lepszych klientów pozyskiwać, ale ja zaczynam współpracę zawsze z agencją czy z agentem od tego, że definiujemy idealnego, znaczy idealnego, definiujemy generalnie klienta, którego chcieliby obsługiwać, czy grupę klientów.
Ale mi to niepotrzebne, po co mi to idealny klient?
Tak, to jest normalne, jakby, wiecie, kwalifikacja według agenta nieruchomości, jeżeli tak robisz, to przestań.
<laughs>
Kto jest twoim klientem? No, ktoś, kto sprzedaje mieszkanie.
Wszyscy.
Ale no każdy sprzedaje, znaczy mieszkanie też jeszcze pół biedy, to jest dobre.
No.
Ktoś, kto sprzedaje nieruchomość. Ja mówię, no dobra, to sprzedasz halę magazynową, sprzedasz działkę budowlaną, działkę rolniczą, działkę leśną, sprzedasz mieszkanie, kawalerkę, duże mieszkanie, penthouse, działkę premium? No tak. I wtedy już wiesz, że to leży. To nie ma prawa zadziałać. Jeżeli chcesz coś takiego robić, to masz agencję 50 plus agentów, każdy ma jakieś specjalizacje, super. Jeżeli masz dwóch agentów albo jesteś sam agentem i robisz coś takiego, to tu jest problem, dlaczego nie sprzedajesz.
To ja się może wtrącę w to i powiem tak z naszej perspektywy.
No.
Czy my na przykład jesteśmy w stanie pomóc, jeśli jesteście piekarnią, nie zgłaszajcie się do nas, <laughs> ale czy my jesteśmy w stanie pomóc piekarni z marketingiem? No tak. A czy mamy procesy do tego i tak dalej? Nie mamy procesów, nie mamy... To jest zupełnie inny marketing i tak dalej, więc mamy jakby takie wąskie grono osób, którym pomagamy i dlatego to jest tak sprocesowane, dlatego tak szybko jesteśmy w stanie dostarczyć jakieś rezultaty, z małym zespołem po prostu cisnąć, a jakbyśmy pomagali każdemu, no to nie ma procesów, nie ma przewidywalności, nie ma regularności, nie ma nic tych innych rzeczy. Więc to jest bardzo ważne, żeby skoncentrować się na coś.
Tak, więc jednak trzeba wiedzieć, komu tak naprawdę jesteśmy w stanie pomóc najbardziej i na czym się znamy, zacząć się specjalizować, to uważam, że jest jakby kluczem. I to właśnie też pomaga sprecyzować, kogo my chcemy obsługiwać, bo jeżeli zaczniemy z klientem współpracę, jak ja zaczynam z agencją, zaczniemy od definiowania tego, po pierwsze, kim jest nasz odbiorca, kim jest nasz klient potencjalny, po drugie, jaką mamy ofertę, jakie problemy rozwiązujemy, jak adresujemy, wiecie, musi być powiązanie. Problem, oferta. Jeżeli tego nie ma, to jakby przychodzimy, mówimy, i mi się, przepraszam za to skojarzenie, ale porównanie z ekshibicjonistą. Pokazujemy i mówimy, chcesz mnie, czy nie chcesz mnie, nie? No jakby <laughs> brzmi to śmiesznie, a tak wygląda sprzedaż w większości firm, nie?
No.
Także musimy sobie określić, kogo jesteśmy w stanie obsłużyć i komu jesteśmy w stanie pomóc. Jeżeli to mamy, to możemy mówić o kwalifikacji leadów. I ja bym powiedział jeszcze jedną rzecz, jakby Kiedy te leady kwalifikowane faktycznie, kiedy robimy tą kwalifikację, nie? Bo ty o tym wspomniałeś między wierszami, ale to bym podkreślił, że my to robimy w momencie, kiedy te leady płyną, czyli jeżeli mamy 100 pierwszych leadów, kwalifikujemy sobie z te 100 leadów, z nich jest 25% na przykład dobrych leadów, to trochę mało.
Mhm. O, to jest powiedziane, w zależności od branży, my ten...
Zależy od branży, tak, ale załóżmy, że jest dla nas to mało, chcielibyśmy optymalizować, to wtedy musimy, wiecie, zrobić optymalizację kampanii, musimy lepiej targetować, musimy nazwać te problemy wprost, żeby jakby stworzyć odpowiedni ruch i musimy pracować nad tym, nie? A nie tak, że mówimy, no jest słabo, może będzie lepiej, ale nie zmieniamy kreacji, nie zmieniamy tekstów reklamowych i liczymy na to, że nic nie robiąc coś się zmieni. No, Meta nie jest na tyle inteligentna AI, że czyta nam w głowie.
Mhm.
Chyba że słucha telefonu, ale to dalej jeszcze nie jest na tyle przełożenia, nie ma.
<laughs> Ostatnio miałem taką rozmowę z klientką na konsultacji marketingowej, gdzie rozmawiamy i mój błąd, zapomniałem tego pytania zadać na samym starcie. A mówi, no do mnie się zgłaszają takie osoby, które A, B, C, D i im nie jestem w stanie pomóc. No i zaczęliśmy po prostu robić audyt tego wszystkiego, komunikacji marketingowej. Mówię, okej, komunikacja jest dobra. Nie widzę tam rzeczy, które mogły przyciągać osoby z tymi problemami, których nie jestem w stanie pomóc, ale dodaliśmy tam kilka rzeczy, na przykład można dodać, jeśli chodzi o kwalifikacje, załóżmy, nie chcemy pracować z kimś, kto jest agentem nieruchomości, załóżmy, to jest najprościej teraz. To możemy powiedzieć w reklamie, na hooku na przykład. A jeśli jesteś agentem nieruchomości, to nie oglądaj tego wideo do końca, bo to Ci się po prostu nie przyda. To jest numer jeden. Na opt-in page'u, stronie, która jakby jest po reklamie, z usunięciem formularza, możemy napisać, to nie jest dla agentów nieruchomości. I w ten sposób możemy sobie też osobę jakby odciągnąć z naszego lejka sprzedażowego. No tak właśnie takie rozwiązanie zaproponowałem do tej klientki. A na końcu się spytałem, a tak w sumie tak z ciekawości, to ile było tych osób? I okazało się, że tych osób było 70% tym, którym nie była w stanie pomóc. Więc jakby mamy takie proporcje w zależności od branży, że 15-25% plus powinniśmy mieć kwalifikowanych leadów naszego marketingu. Zawsze to zawsze będziemy mieli niekwalifikowane osoby w lejku i to jest ok. Najważniejsza dana jest główna metryka, czyli to, jaki mamy, dwie główne metryki, jak na to patrzę, jaki mamy koszt za kwalifikowaną, odbytą rozmowę sprzedażową, jaki mamy zwrot na reklamę. Bo jeśli na przykład mój ROAS wynosi 10x, czy wkładam reklamę 1000 zł, wynoszę z tego 10 000 zł, o to, czy ja mam 5%, czy mam 50% kwalifikowanych leadów, to mnie nie obchodzi. Po prostu zarabiam pieniądze. Oczywiście mogę to zoptymalizować i to będę robił, ale skupiamy się na tym, co jest największym priorytetem w danym momencie. No wtedy ta osoba miała, jak się okazało, zakwalifikowaną rozmowę sprzedażową przy produkcie za 7-9 tysięcy złotych, dobrze pamiętam, było 60 zł. Mówię, nie ma żadnego problemu, musisz po prostu wydawać więcej pieniędzy na reklamę. A to często ludzie zapominają, tak? Ja się zaraz z klientami zauważyłem, że jak coś idzie dobrze, mają niski koszt za zakwalifikowaną rozmowę sprzedażową, mówią, no ja potrzebuję tutaj więcej rozmów, coś zoptymalizować w tych reklamach i tak dalej. Mówię, nie, po prostu musisz wydawać więcej pieniędzy.
Czasem to ludzie zapominają właśnie.
Tak, ostatnio mi to powiedziałeś.
No.
<laughs> Dobra, słuchaj, myślę, że podsumujmy, bo i tak chyba nagrywamy dość długo, więc podsumujmy, co jest najważniejsze pod kątem kwalifikacji leadów z Twojej perspektywy, tak w skrócie.
No. Mhm. Z mojej perspektywy najważniejsze jest to, żeby określić awatar klienta, czyli specyfikację osoby, czy to jest mężczyzna, kobieta, jeśli to jest B2B, czy to jest na przykład, nie wiem, agencja, jeśli tak, ile pracowników ma, ile przychodu miesięcznego. To jest jedna wertykala, którą możemy sobie określić. Jeśli jest B2C, to stanowisko pracy, to czy ma dostęp do zasobów finansowych, czy ma w tym momencie czas, żeby rozpocząć współpracę i czy to jest dla niej priorytet w tym momencie. To są takie kluczowe rzeczy, które określałbym pod kątem kwalifikacji leadów, gdzie dla mnie najważniejszymi rzeczami jest jednak to, czy my jesteśmy w stanie fizycznie pomóc tej osobie, czy ona ma problem, który my rozwiązujemy. Bo niezależnie od kontekstu, ta osoba prędzej czy później ona zawsze się skonwertuje na klienta. I to jest dla mnie lead kwalifikowany marketingowo.
Dokładnie, ale chyba najważniejsze trzy to będzie dalej problem, ból jakiś, dwa to jakby chęć rozwiązania go tu i teraz i trzy to zasoby.
Tak.
Gdybyśmy to wszystko, tylko to mieli, nic więcej, nieważne ile osób pracuje, to później się doprecyzuje, te trzy rzeczy musimy znać. Czy w ogóle jakkolwiek podchodzisz do biznesu, musisz to po prostu znać, nie tylko pod kątem kwalifikacji.
Dokładnie. Myślę, że na tym możemy skończyć ten film, a jeśli chcecie odebrać taki całkowicie darmowy 14-dniowy kurs ze sprzedaży właśnie ofert high ticket od 2000 tysięcy złotych, to możecie kliknąć pierwszy link w opisie tego filmu i właśnie otrzymać dostęp do takiego dłuższego 10-godzinnego kursu, który tłumaczy między innymi też właśnie kwalifikacje leadów. A jeśli chcecie, żebyśmy pomogli Wam z waszym marketingiem, to kliknijcie kolejny link w opisie tego filmu i umówcie się z nami na bezpłatną rozmowę rekrutacyjną, nierekrutacyjną, demonstracyjną. Skwalifikujemy Was, czy możemy Wam pomóc. Przypominam, pracujemy tylko i wyłącznie z osobami, które są trenerami online, dietetykami, sprzedają jakieś kursy, są ekspertami i już generują z tego 50 tysięcy złotych miesięcznie. To jest nasza kwalifikacja, więc jeśli jesteś tą osobą, to zapraszam do aplikowania do współpracy, a my widzimy się w kolejnym filmie.
Poczekaj, poczekaj, jeżeli jesteś właścicielem agencji lub agentem, to zgłoś się do mnie, link czy też mój po prostu profil na Instagramie znajdziesz też w opisie do tego wideo.
<laughs>
Także trenerzy tutaj, jeżeli agenci pracujesz w nieruchomościach, to tutaj. Dobry podział.
Tak jest, dzięki, widzimy się w kolejnym. <laughs>
<laughs> Dzięki, na razie.